Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na tej wieczornej modlitwie psalmami. Zachęcam do wzbudzenia w sobie intencji. Oczywiście modlimy się o ustanie pandemii, modlimy się o życie wieczne dla zmarłych, o zdrowie dla chorych, a także o pewne też siły, zdrowie, bezpieczeństwo dla tych wszystkich, którzy niosą im pomoc na co dzień, a więc wolontariuszy służb medycznych, sanitarnych, o mądrość i trzeźwość osądu rzeczywistości dla wszystkich stanowiących prawo i stanowiących reguły życia społecznego w tym czasie, a także polecamy nasze indywidualne modlitwy. Wspomnijcie teraz na te wszystkie sprawy waszych serc. I módlmy się wspólnie. O Boże w Trójcy niepojęty, swoją potęgą wszechmogącą stworzyłeś czas i nim kierujesz, sam pozostając nad wiekami. Wystarczasz sobie w pełni, Boże, masz bowiem szczęście niezmierzone, przeczysty, prosty i troskliwy, ziemię ogarniasz i przestworza. Wszelkiego życia źródło Ojcze, Synu ojcowskiej chwały blasku, i Ty, co jesteś obu tchnieniem, duchu miłości nieskończonej. Od Ciebie, Boże najłaskawszy, wszystko, co dobre jest i piękne, wywodzi pierwszy swój początek, Ty zaś je w bycie podtrzymujesz. Obdarz nas przedziwną łaską, czyniąc synami przybranymi. Więc daj nam stać się Twą świątynią, byśmy się Tobie podobali. O żywe światło w chwale nieba, połącz nas z chórem Twych aniołów. Będziemy wtedy Cię sławili pieśnią miłości i podzięki. Amen. Gdy Jezus został ochrzczony, otwarły się niebiosa. Duch Boży jak gołębica stąpił na niego i zabrzmiał głos Ojca: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. <clears throat> Mesjasz królem i kapłanem, Psalm 110. Trzeba bowiem, aby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół u stóp swoich. Rzekł Pan do Pana, Pana mego, siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc swego berła ze Syjonu. Panuj wśród swych nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę, Pan przysiąg i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku. Dlatego głowę podniesie, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy Jezus został ochrzczony, otwarły się niebiosa, Duch Boży jak gołębica stąpił na niego i zabrzmiał głos Ojca: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wyjście Izraela z Egiptu, Psalm 114. Wy, którzyście wzgardzili tym światem, zrozumcie, że i wy także wyszliście z Egiptu. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego, przybytkiem jego stał się Juda, Izrael jego królestwem. Morze to ujrzało i uciekło, Jordan swój bieg odwrócił. Góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Cóż ci jest morze, że uciekasz? Czemu swój bieg odwracasz, Jordanie? Góry, czemu skaczecie jak barany i niby jagnięta pagórki? Drżyj ziemio przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba, który zmienia opokę w jezioro, a skałę w źródło wody. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, który był i który jest, i który przychodzi. Gody Baranka, pieśń. Alleluja, alleluja. Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego. Alleluja. Bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja, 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 Chwalcie Boga naszego wszyscy Jego słudzy. Alleluja. Którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja, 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 alleluja. Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Alleluja. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja, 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 alleluja. Bo nadeszły gody baranka. Alleluja. A jego małżonka się przystroiła. Alleluja, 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 alleluja. Chwała Ojcu i Synowi. Alleluja. I Duchowi Świętemu. Alleluja, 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 alleluja. Jak była na początku, teraz i zawsze. Alleluja. I na wieki wieków. Amen. Alleluja, alleluja. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, który był i który jest i który przychodzi. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało, jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, we wszystkich, przez wszystkich i we wszystkich. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej, uwielbiajmy Go na wieki. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej, uwielbiajmy Go na wieki. Samemu Bogu cześć i chwała, uwielbiajmy Go na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej. Uwielbiajmy Go na wieki. Całym sercem i ustami wyznajemy i wielbimy Ciebie, Boże Ojcze wiekuisty, Ciebie, Synu Jednorodzony, Ciebie, Duchu Święty Pocieszycielu, Święta i nierozdzielna Trójco, Tobie chwała na wieki. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, ztrącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Całym sercem i ustami wyznajemy i wielbimy Ciebie, Boże Ojcze wiekuisty, Ciebie, Synu Jednorodzony, Ciebie, Duchu Święty Pocieszycielu, Święta i nierozdzielna Trójco, Tobie chwała na wieki. Bóg Ojciec mocą Ducha Świętego ożywił ciało Chrystusa, swojego Syna, i uczynił je dla nas źródłem życia. Zanośmy słowa uwielbienia do Boga jedynego w trzech osobach. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Ojcze Wszechmogący, wieczny Boże, w imię swego Syna ześlij Kościołowi Ducha Świętego Pocieszyciela. Niech go zjednoczy w miłości i udoskonala w prawdzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Panie, poślij robotników na swoje żniwo. Niech nauczają wszystkie narody oraz udzielają chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech utwierdzają ochrzczonych w wierze. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Panie, wspomagaj wszystkich, którzy cierpią prześladowanie z powodu imienia Twego Syna, bo On obiecał, że ześlesz Ducha Prawdy, aby w nich przemawiał. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Niech wszyscy poznają Ciebie, Wszechmocny Ojcze, Słowo i Ducha Świętego. Niech wszyscy wierzą w jednego Boga, Jemu ufają i Jego nad wszystko miłują. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ojcze wszystkiego, co żyje, dopuść zmarłych do udziału w Twojej chwale, w której Twój Syn i Duch Święty króluje z Tobą w wieczystej jedności. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Daj nam, Panie, oglądać chwałę w tych wszystkich sprawach, które poleciliśmy Tobie na samym początku tej dzisiejszej modlitwy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna, Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy wyznając prawdziwą wiarę, uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo Wam dziękuję za wspólną modlitwę. Życzę dobrej, spokojnej nocy. Kto się już kładzie spać, to życzę, niech się śnią kolorowe aniołki. Broń Boże krasnoludki.
Kto wraca za 10 minut jeszcze na kompletę, mówię Wam do zobaczenia, do usłyszenia, a już na pewno wszystkim Wam mówię do zobaczenia jutro o godzinie 7:15 w kolejnym tygodniu naszych wspólnych modlitw. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za te wszystkie podziękowania za wspólną modlitwę. Pozdrawiam Pomorze, mam nadzieję, że macie równie piękną pogodę, jaką i myśmy mieli dzisiaj, chociaż jutro znowu straszą, że będzie lało. Zobaczymy, to Pan Bóg ostatecznie to wszystko jakoś zawiaduje. Bywajcie zdrowi i jeszcze raz do usłyszenia, bądź to za 10 minut, bądź to z samego rana. Z Panem Bogiem.